Siemano, witam was w nowym odcinku, z tej strony Grucha JTCNW. Nie przedłużając, zapraszam was do filmu, który właśnie teraz się będzie kurwa zaczynał i intro.
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange
Siemano, z tej strony Grucha JTCNW. Jestem kurwa z wami i w chuj. Witam was w nowym odcinku. Od razu mówię z miejsca, przypierdol kurwa dzwona. Subskrypcję zostaw, komentarzyk, w chuj komentarzy, kurwa, bo chcę zrobić te Q&A pierdolone. No to więc zostaw te komentarze tam, kurwa, nie wiem, pytania, napierdolcie, kurwa, ile mam lat, kurwa, ile mam wzrostu, kurwa, co, no kurwa, nie wiem, no. Ile już mam ten kanał, kurwa, ile mam, kurwa, tą dziarę, kurwa, kiedy ją robiłem, coś takiego. Znaczy, kiedy ją robiłem, to na pewno nie, bo wam tylko powiem, kurwa, ale to w Q&A, zadawajcie pytania po prostu, kurwa, macie chuj. Dobra, dziękuję za 55 subów. Dziękuję, dziękuję. Wczoraj jeszcze wieczorem było 60 subów, ale 5 z was odeszło. Trudno, no nie chcecie mnie oglądać, ja was nie zmuszę. Ja was do tego nie zmuszam. Ja jestem kulturalny. Kurwa, ja kulturalny, no zajebiście. Dobra, teraz tak. Wbijamy do Filip Q, do mojego ziomeczka, będziecie mieli link w opisie. Do Filip Q wbijamy na kanał, będziecie mieli link w opisie do niego. Podeślę na pewno. Bo tej mordce bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo, co dla mnie uczynił. Wiem, że będziesz to oglądać, a więc dzięki mordeczko. Ja robię to samo, promuję cię. I chcę, żebyśmy się nawzajem promowali jak coś. Po prostu wbijajcie do Filip Q. Ja wam podeślę tam link. Spoko, mordeczka. Ma 11 lat i kuźwa, widziałem jego subskrypcję. No to się przeraziłem. No kurde, no. Mordo wymiatasz, naprawdę mordo wymiatasz. Dobra, odpowiadam na dwa komentarze, które widziałem od jednej widzki. Adi, zamknij mordę. Pierwsze pytanie. Kiedy pójdę do logopedy? Do logopedy. Już ci odpowiadam, nie pójdę. Chodziłem. Miałem rozszczep podniebienia. Jak byłem mały, miałem na to operację. No i tak wyszło. Staram się mówić tam szy, czy, chy, coś takiego. Tylko czasami mówię za szybko. I na to musicie zwrócić uwagę. A więc drugie pytanie.
Czy będę nosić aparaty na zęby? Nie, nie będę nosić aparatów na zęby, gdyż ponieważ mam taką jamę ustną, że tutaj mam takiego kła, ja wam go nie będę pokazywać. I jeżeli ja bym chciał go usunąć, to jeszcze trzy inne zęby muszę wyjebać. To więc, sorry, staram się mówić do was wyraźnie i wolno, co nie, poniekąd. I wychodzi, poczekajcie chwileczkę, trzeba sobie łyka jebnąć. Zaschło w gardle, to wiadomo. No. I dlatego nie będę nosić aparatów. To już odpowiedziałem na dwa pytanka. Pod tym odcinkiem weź zostaw suba, komentarzyk, łapkę w górę. Komentarze, kurwa, bo chcę zrobić Q&A pierdolone. Tak jak już się powtarzałem, tak się będę, kurwa mać, powtarzać. Co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze? Podziękowania za suby były, komentarze mówiłem, subskrypcja mówiłem. Coś jeszcze? No nie, jeżeli pod tym filmikiem nie będzie komentarzy, znaczy, no pewnie będą komentarze w chuj, bo wiem, że wy to potraficie. Bo wiem, albo wyświetlenia. O, lecimy zaś na wyświetlenia. Komentarze i wyświetlenia. Zobaczymy, jakiego będzie więcej, to zrobimy Q&A. Tylko że jak komentarzy teraz nie będzie, to ja sam robię Q&A po prostu z głowy. Albo jak będzie Q&A, jak będzie 30, 20, 25 wyświetleń, robię Q&A. Na 30 wyświetleń nawijam dla was nutę z głowy. Co wy na to? Beat będzie lecieć, a ja będę nawijać z głowy. No to więc się starajcie. Ja się z wami żegnam and yo.